Z Braunem mam problem taki, że przepięknie gada. Po polsku gada wybitnie i polszczyzny mu zazdroszczę. I układa tak długie zdania, tak długie wywody i się w nich nie gubi, że jest albo geniuszem, albo kuku. I mówię to zupełnie poważnie i z całkowitym uszanowaniem człowieka. Można być zresztą i jednym, i drugim, czyli można być kuku, a jednocześnie być geniuszem. No, znamy z historii różnych malarzy i tam innych takich, którzy byli jednym i drugim. I tego się boję. Jak Braun zaczyna opowiadać, no to wszystko się składa, tylko nikt tak spójnie nie mówi. Człowiek normalny się czasem kropnie, pomyli, zgubi we własnych wywodach. A jak ktoś nie ma ludzkich cech i się nigdy nie gubi, no to mam podejrzenia, że geniusz albo kuku, a granica jest bardzo cieniutka i może się zdarzyć, że dziś geniusz, a jutro kuku, więc tacy ludzie się wydają nierealni i niebezpieczni.
Czyli nasz przyszły król, wróć prezydent, karmi ludzi strachem, nietolerancją, antysemityzmem. I choć świetnie się wysławia, ma braki w historii, gdyż w czasie II RP mieszkało u nas ponad 3 miliony Żydów, a zginęło ponad milion. I ten wieniec chanukowy w Sejmie był symboliczny, gdyż w czasie II Rzeczpospolitej ta mniejszość religijna była reprezentowana w Sejmie. Pan Braun również zapomina, że najświetniejszym naszym okresem była Unia Obojga Narodów, że siłą naszego kraju była tolerancja, wspieranie się i wyrozumiałość. Natomiast pan Braun niszczy kolejną symbolikę, zdejmując flagę naszego sąsiada, który został zaatakowany przez Rosję. I zamiast podziwiać wytrwałość, opór i chęć samostanowienia, przeciwstawiając się jak Dawid Goliatowi, jak szybko Braun zmienia zdanie, żeby zdobyć wyborców, którzy zmęczeni są pomocą Dawidowi. I stawia Polskę dla Polaków, a jeszcze niedawno mówił coś takiego.
Pomyślne rozwiązanie tak sprawy ukraińskiej, jak polskiej, jak białoruskiej, to jest integracja Międzymorza Bałtycko-Adriatycko-Czarnomorskiego. Integracja zatem razem z Ukraińcami, razem z Białorusinami, robienie dobrych interesów. I w związku z tym, zauważcie Państwo, trwa cały festiwal serdeczności wobec Ukraińców i dalej nikt nie mówi, co praktycznie zrobić, żeby normalni ludzie z Kijowa i z Lwowa mogli przyjechać do Polski, nie płacąc ciężkich dla siebie pieniędzy za wizę i nie stojąc w upokarzających kolejkach po te wizy. Co z tym zrobić? Co zrobić z tym, żeby można było dokonywać transferów finansowych między Kijowem a Warszawą, jak w obrębie tej samej cywilizacji?
I jeśli ktoś zrobił to, o czym Braun mówi, ale nie on, to co mu zostało? Teraz tylko wandalizm, bicie afer, skandali. Dlaczego?
Bo tak może pozyskać nowych wyborców. A jacy to są wyborcy? Posłuchajcie.
Spierdalaj mi z mojego live'a, bo nie lubię takich kurwa dziadów. Dobrze, że się kurwa urodziłeś, jeszcze żyjesz, ale może trafisz tam się w ręce kurwa tej Mengele, to cię przerobią na części pierwsze i tyle będzie. Czy gorzej będzie.
Sandro, jak zidentyfikować ludzi z exit poll i zneutralizować? Zidentyfikować i zneutralizować. Pamiętacie Pawlikowską, jak przytoczyła prace naukowe o szkodliwości rzepakowego? Chcieli ją wieszać.
Wow. No tak jak każdego, kto prawdę mówi.
Land eurokołchozowy, w którym naród polski coraz bardziej marginalizowany przez proces ukrainizacji, przez proces judaizacji i napływ
Proces judaizacji, co pan opowiada?
subsaharyjskich inżynierów. No, parę dni temu był pan oflagowany tym żydowskim żonkilem. Tym
I moim zdaniem pan Braun robi to z wyrachowaniem specjalnie, bo jesteście w stanie uwierzyć, że tak mądra, elokwentna osoba zapomniała o powstaniu w getcie warszawskim i jaką to miało symbolikę dla Żydów, dla Polaków na całym świecie. I trzeba przyznać, że to działa, bo swój elektorat zdobywa. Tylko jakim kosztem? Łącząc tych wszystkich sfrustrowanych, pełnych żalu, złości i wrogości ludzi, dając im taki przykład, co z tego może wyniknąć? Moim zdaniem coraz więcej samosądów, zaczynających się od słów, kończących na czynach.